Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnych przygód w grze Far Cry Primal. No, mamy tutaj nieproszonych gości, a może i proszonych, trzeba im się przyjrzeć. Koledzy, sio, bo wyciągnę maczugę podpaloną. I zobaczymy, kto tu będzie taki cwany. Uciekaj. No właśnie, o, chyba się pali nasza szopa. No tak, standardowo. Czyli tak, jesteśmy tutaj już wszyscy razem zgromadzeni, możemy zaczynać, a dzisiaj zajmiemy się niedokończonymi sprawami, między innymi kolekcją naszych zwierząt. Mamy jeszcze trzy zwierzaki do znalezienia. Rzadki cyjon, rzadki wilk, no i lampart. Z lampartem w sumie nie spotkaliśmy się do tej pory, co jest dość dziwne. Wyruszamy po tego pierwszego w drogę, a może uda nam się papa chatko leśna. Może uda nam się znaleźć też i tego drugiego, no a z trzecim będziemy musieli się wybrać w nieco inne regiony. Tak też spotykamy się, ponieważ no, wczoraj nie było żadnego nagrania, no wyszła też z tego powodu pewna historia może do opowiedzenia, a już dawno nie było żadnych takich pogadanek na kanale. A kto znów nie lubi ciekawych historii? Ty jesteś rzadki? Nie, ty jesteś tak rzadki jak... No właśnie, uciekaj. Idziemy dalej. O, ale za to tu jest jakaś większa ekipa, więc może się coś kryje. Tak, tu całe statko chyba biegnie, chyba że to te cyjony jak w takiej grupie. Dobra, a macie czarnego kumpla? Nie mają czarnego kumpla. Tutaj te wilki trzeba przyznać, że wyjątkowo takie jakieś agresywne dzisiaj. To te zwykłe, co dziwne. No ale dobra, ruszamy dalej na łowy, szukamy. Tu z tych panów proszkowanego nie ma żadnego takiego, nawet uciekać mi stąd, tak nawet nie myśleć o atakowaniu. Lecimy przed siebie. No i taka sprawa wyszła. Fajna, nie fajna, fajna może do opowiedzenia, tak teraz z perspektywy czasu. A mianowicie, no ostatnio przyjęcie Far Cry Primala właśnie przed premierą, no było bardzo ciepłe z waszej strony, za co raz jeszcze bardzo, bardzo dziękuję. No i tak sobie pomyślałem, że jakbym mógł nagrodzić to. No, lada moment premiera The Division, w sumie już we wtorek, może a nuż udałoby się zagrać raz jeszcze przedpremierowo. No to nic, mamy piątek, zabieram się za poszukiwanie jakichś sklepów, gdzie być może no, przed premierą jeszcze coś będzie można dostać. No i okazało się tak, najpierw szybkie rozeznanie w Poznaniu, po zaprzyjaźnionych sklepach, no niestety nikt nic nie ma. Jeden znajomy gdzieś tam mówi, że może, a idzie podpalić takie drzewo z oddali, nie, tak dobrze nie ma. Może jak dobrze pójdzie, to jutro edycja kolekcjonerska, ale to jest jutro, czyli w sobotę, czyli dzisiaj. No ale to jest 50% szans, że takie coś się uda, raczej się nie uda.
Okej, w sumie te rzadkie zwierzęta śmierdzą, więc warto to podejrzeć w ten sposób. No to tak sobie myślę. No dobra, no to te 50% szans trochę mało, jeżeli chcieliby przed weekendem coś tutaj zagrać rzeczywiście. Okej, wyszło nam małe cięcie, ale niestety wiało tam nudą w tamtej okolicy, a tutaj wieje zapachem dzikiej zwierzyny, takiej wyjątkowej zwierzyny, więc biegniemy za śladem, a nuż trafimy na to, co szukamy, a coś takiego biega gdzieś w tamtym kierunku. No a sam mogę wrócić do opowieści, czyli tak, na czym my to stanęliśmy. We wtorek premiera The Division, no piątek godzina 16 rozpocząłem poszukiwania wersji. O, gdzieś ty jest, kolego? O, jest. A co my nie ciebie szukamy? Masz tu mięcho i uciekaj. Wow, ale kawałek mięcha. Ale gdzieś tu powinien być zapach, o właśnie, a zapach tam dalej gdzieś leci. No i właśnie, piątek godzina 16 rozpoczynam poszukiwania. O, szybki telefon do zaprzyjaźnionych sklepów. Coś ty nie jest głodny, czy jak? Kumpel. No tak, mamy inny problem za plecami. To tak, dogadajmy się, że ubijemy tego zwierzaka, niestety. Ale to musiało być zrobione, żeby w ogóle tamten miał szansę się zainteresować tym mięsem. Wyjątkowo leniwe zwierzę. Bo zaraz nam się mięso skończy na... O, jest. Otóż to. No to jedz. Pięknie pogłaszczemy. No i kolekcja już trochę nieco tutaj lepiej uzupełniona. Teraz myślę, że skoczymy gdzieś po Lamparta. Lampart, tak, chyba tego nam brakuje. Lamparty były gdzieś tutaj. Pamiętam, w tej okolicy. O właśnie, tutaj. No, czyli sobie podskoczymy. Tu. I stąd będziemy mieli sporo czasu, żeby pogadać. Okej, no to teraz w drodze po Lamparta myślę, że spokojnie będę mógł z wami tutaj pogaworzyć. Czyli tak, mamy po raz trzeci, piątek, godzina 16, zabieram się za poszukiwanie gry. Szybkie telefony po zaprzyjaźnionych sklepach, nie ma nic w Poznaniu. W jednym sklepie dowiaduję się, że może będą mieli jutro, ale to na 50% kolekcjonerkę. No, tak sobie myślę, kurczę, 50% to trochę za mało, no to jednak wolałbym coś pewnego. No i szybkie rozeznanie w internecie, telefony po kilku, czy też nawet kilkunastu sklepach. No i w końcu znalazł się sprzedawca w Warszawie, który specjalnie może poczekać do 21, ponieważ no 3,5 godziny drogi mam gdzieś do Warszawy z Poznania. No i poczeka specjalnie, okej, będzie gra. No to cały szczęśliwy, wybieram się w podróż, <laughs> tak. No szczęśliwy tak przez łzy można powiedzieć, bo jak sobie pomyślałem, że spędzę 7 godzin w samochodzie, to nic fajnego. Jak jeszcze doszła do tego myśl, że nie nagram nic na kanał tego dnia i będzie pusto w piątek, no to też się jeszcze bardziej smutno zrobiło, no ale mówię, jutro to jakoś wynagrodzę, no i zagramy w The Division przedpremierowo. No zajeżdżam na miejsce, wykończone. Na szczęście termos pełen kawy, więc paliwa trochę jest na drogę, żeby nie przysnąć, szczególnie w tej powrotnej podróży.
No i spotykam się ze sprzedawcą, biorę grę, płacę, no biorę pudełko do ręki, szczęśliwy, chociaż no wydawnictwo jakieś węgierskie czy czeskie, bo na opakowaniu widnieje napis Wyzaduje pri pojenik internetu w ramce, taka jakby coś ala uwaga, ale mówię, mało istotne, no wracam do domu, szczęśliwy, tak koło godziny pierwszej, bo jeszcze zrobiłem sobie przerwę gdzieś tam po drodze na stacji, koło godziny pierwszej siadam, odpalam playaka, mówię, no to pięknie, no to zobaczymy, co tu się będzie działo. Ściąga się aktualizacja, włączam grę, no i pojawia się informacja, że no fajnie wszystko, dziękujemy za zakup, uwaga na epilepsję. Szkoda, że nie ostrzegli jeszcze przed nerwicą, która może się pojawić wraz z kolejnym oknem. A to poinformowało, że no fajnie, masz grę, ale będziesz mógł w nią zagrać dopiero jak wystartują globalne serwery. Aha, no dobra, myślę, że no zawsze mogło być gorzej. Nie wiem, jak mogło być gorzej, ale na pewno mogło być gorzej. Nie wiem, mogłem do Białegostoku jechać po grę albo w ogóle do tych Czech, czy do Węgier, czy gdziekolwiek tam prosto do dystrybutora, który już dzisiaj sprzedawał i okej, kładę się spać, mówię, pierwsza w nocy, no już nic nie nagram, tak <laughs> niestety. No i żeby było zabawnie, godzina 10 rano, dzwoni telefon zaprzyjaźnionego sklepu. Słuchaj, mamy kolekcjonerkę, mamy dzisiaj kolekcjonerkę, jest płyta normalnie, nie żadne kody, więc będziesz mógł ją wrzucić od razu do playaka, tak jak chcesz. No i że no tutaj już kilka razy tam, no kupiłeś grę, no w ogóle fajnie tak tego kontakt tutaj idzie, no to też fajną cenę mamy dla ciebie, 480 zł za tę wersję. W sumie swoją drogą całkiem tanio, tak patrząc po ile schodzą kolekcjonerki. No i na szczęście leżałem. Mówię na szczęście, bo zrobiło mi się słabo, tak jakbym stał, to nie wiem, kiedy bym się podniósł. Ale jeszcze leżałem w łóżku. Tak podziękowałem po cichu. No i tak sobie przemyślałem, że 480 zł, no to w sumie wyszło mi tyle samo, co ta zwykła wersja węgierska, plus dojazd do Warszawy i z powrotem. No a tutaj kolekcjonerka, polska edycja, chociaż unboxing można byłoby przedpremierowo nagrać. No ale cóż zrobić, no tak to jest, no takie ryzyko podjęte, tak to też trochę wygląda od zaplecza takiego YouTube'owego, powiedzmy, no co niektórych kanałów, tak, to jeszcze nie jest ten etap, żeby dostawać prasówki czy jakiś wczesny dostęp, niestety, może to się w przyszłości zmieni, no ale plus jest taki, że embargo nie obowiązuje i czasem można wrzucić coś szybciej. O, tam coś biega, no właśnie, bo taka cisza potrzebna była na polowanie. Masz, kolego, bierz już. Tu mam lepsze jedzenie dla ciebie, o właśnie.
No i tak jakoś, no... Okej, oby to był lampart. Tylko. A no i mamy kolejnego zwierzaka. To od razu jak jesteś z nami, to gdzieś tam jest coś do jedzenia. Najedz się. O ile szybciej tego nie ubijemy sami. No i tak jakoś przełknąłem ten gorycz porażki. No ciężko było wrócić do nagrywania. No ale ostatecznie wyszło. O, to już w sumie Udam był już najedzony. Mam oznaczone zwierzęta, a to z tej racji, że lampart sam nam je oznacza. Tak myślałem, że może biega tutaj ten rzadki wilk, ale nie ma tego, więc zajmiemy się teraz... Cześć kolego. Zajmiemy się teraz może jakimś zadaniem z misji pobocznych i zobaczymy, co z niego tam dostaniemy. No i jesteśmy na miejscu, ale pocieszę was w tej historii tym, że podobno jeżeli ma się fizyczną kopię na PlayStation, no to jest szansa, że będziemy mogli w The Division zagrać już w poniedziałek, więc w poniedziałek, jeżeli to jest prawda, możecie spodziewać się pierwszego odcinka, a może i drugiego.
Zubui, rapata.
Zobaczymy, jak to wyjdzie, a teraz weźmy jakąś misję.
Nawa winja urusu janha. Utila mansichar dausa. Hashayu baldaha. Takaru mansichar waida. Dangucho hasu lauka kandi.
Okej, no lecimy po grzyby. Niech i będzie, tak? Tak, to już wiemy, że ty się nie zajmujesz budową, tylko no, zarządzanie czasem wolnym, tak, intensywne zarządzanie czasem wolnym. A ty co jeszcze potrzebujesz? Weźmiemy też od ciebie misję.
Palhu marwa guar muaidamas takar swar swarga naish winja mamsa hada. Gaisai swarga daha sa waidamas.
Trzeba znaleźć dlaczego chore, czyli coś podobnego jak z niezdrową wodą było, ale przypuszczam, że zwierzęta są chore z innego powodu. Podążaj za śladem, więc skoczymy sobie tutaj, zobaczymy, czy to będzie wyglądało tak samo jak z wodą, czy nie. Fajne są te misje dodatkowe, wioskowe, ponieważ one są trochę inne niż te, które są rozrzucone po mapie, więc wykonamy je teraz, a później nocą skoczymy do tego drugiego miejsca. Okej, myślę, czy nie przywołamy sobie jakiegoś zwierzaka. No brakuje nam jeszcze wilka do całej kolekcji, no ale cóż, dobra, ten może iść, bo on stanowi nam niezły transport. Okej, lecisz, kolego? Lecisz, jest na miejscu, nie głaszcz, nie głaszcz, jedź. Okej, no to lecimy teraz na miejsce. No i to tak trochę wygląda właśnie z tymi przedpremierowymi odcinkami. Tak, w sumie swoją drogą zawsze jest coś tak, podobnie było przy Mad Maxie, trochę przy Primalu też było, bo prawda jest taka, że mogliśmy rozpocząć naszą przygodę nie w niedzielę, tak jak to się rozpoczęło, a już w poniedziałek, no ale tam wyskoczyły nieco inne problemy. Może tak, jeżeli spodobały wam się opowieści, no to może będzie okazja w przyszłości jeszcze pogadać coś więcej na ten temat. A teraz wróćmy do samej przygody tutaj. Chore zwierzęta. Podążamy.
Leczący liść. No chyba nie do końca leczący, skoro tak zakończył swą przygodę. No to lecimy do źródła. W sumie podobna okolica jak ostatnio, też przy rzece. Okej. O, a nie, już myślałem, że tu się droga urywa. Tyś, Jelonku, nam tutaj takie coś zmajstrował? Nie, chyba nie. Wzrok łowcy, to akurat wiemy. Okej, no to biegniemy też przed siebie. Trochę czeka nas tu drogi, ale po nieznanych regionach, więc fajnie będzie tutaj też to wszystko zwiedzić. Swoją drogą właśnie, tak mnie naszło, będąc przy rzeczach, które może człowiek zrobił <laughs> przez głupotę, tak? No chociaż... Okej. Pięknie. I pięknie. Jeszcze ktoś? I pięknie. I jeszcze. Tu mamy jakieś kamienie, czyżby ktoś zepsute jedzenie rozrzucił? Jak zepsute, to bierzemy, na bimber będzie, albo na wino jakieś. Złaś. A zejdź. Myślałem, że złaś tam mamy napisane.
Swamba kakurasu. Chahapi chauhasu shaugas.
O.
Ni.
Bardzo dobrze. Grzyby rosnąć w jaskinia. Może dwie pieczenie na jednym ogniu uda nam się ugrać. Nie obraziłbym się, tylko to wtedy dobrze by było sobie odpalić też misję z jaskinią. Mamy ją gdzieś tutaj. A nie możemy jej odpalić, jak już biegamy z jedną. No szkoda. Okej, no to lecimy dalej. Gdzie jest wejście do jaskini? No właśnie, może to wszystko idzie jakoś połączyć. Wtedy naszym Windzia byśmy nie dawali tych grzybów. A, ty nie jesteś żadnym śladem. No i będąc przy takich jakichś, a może nie tyle głupich, czy powiedzmy może bardziej zwariowanych rzeczach, czy przytrafiło wam się coś takiego dziwnego, czy to w ostatnim czasie, czy ogólnie w życiu, czy też może przytrafiła wam się taka sytuacja, w której no właśnie te całe wielkie starania, no to spełzły na niczym, a właśnie chcielibyście się może jakoś tak wyzbyć emocjonalnie tego całego obciążenia, tak też to co sam zrobiłem, zapraszam do komentarza, okej. O, a tych panów zapraszam na zabawę. Okej, no i pięknie. Lecimy. Plus jeden punkt umiejętności. Teraz nam aż tak bardzo się nie przyda. Ktoś tu siedzi? Ktoś tu jest. A to nasi. Panowie, wy grzybami tutaj jakimiś niezdrowymi handlujecie? A, pogadaj. A może mu nie przy... Może on teraz ma tak zwanego tripa, czy jak to się tam nazywa?
Kuswamba dada.
Nai, Makupa Shanti, Bakahadam, Nimi Udar Digwai.
Ai baka swarga tibara. Saida.
A jak spalić, to chętnie. No ładnie. Przerwaliśmy mu podróż po tym innym świecie. No ale niech będzie. Dał nam ciekawe informacje. A ty jak się tu zmieściłeś, kumplu? To trzeba było od razu z nami tam jechać. No to lecimy. <laughs> Spal trujące krzaki. Zabawny finał w sumie tej przygody. Teraz sobie przypomniałem, że w tej jaskini, co wtedy byliśmy, jeżeli chodzi o chorą wodę, to tam potrzebowaliśmy też żółtych liści, żeby wejść i trochę tam łupu ciekawego zebrać, więc jak znajdę tę jaskinię, to może jeszcze tam zajrzymy dzisiaj. Zobaczymy. Nim spalimy krzaki, to może jeszcze uda się coś z nich zebrać.
Wisya baka dagwa dausam.
O, nosorożec. Dobra, nie uda się nic zebrać, żeby tylko nosorożec nie był jakoś tu nerwowo nastawiony na nas. Uciekajcie stąd, bo zaraz będzie impreza. Zresztą nie jedzcie tego, bo się potrujecie tylko. Oczywiście są jakieś takie inne krzaki. No może i dobrze. Tak, wygodnie, tak? Bo powinienem może podejść. O, kolego. I ręcznie to wszystko spalić, no ale niech będzie w ten sposób wygodny. No i ładnie, części krzaków już nie ma. Co prawda tutaj ekipa jest trochę nerwowa w tej okolicy, ale na szczęście chroni nas ogień. Znowu? W sumie takie płonące zwierzęta to pomagają w spalaniu tych krzaków jeszcze bardziej. No mam nadzieję, że zdołają się ugasić, a nam zostało tak coś jeszcze? Nie, to wszystko ukończono. Bardzo fajna misja. Zaraz zobaczymy, gdzie jest ta druga, jeżeli chodzi o grzyby. Chore zwierzęta. No dobrze, już wiemy, że ukończono. To nas cieszy. Zwierzęta też się ukończyły, czyli w tym nagraniu nie ucierpiało żadne zwierzę, co istotne. No to przenosimy się do nowego miejsca. Zejdę tak, żeby ewentualnie szybka podróż nam tu zadziałała. No i gdzie to się kryje? Tutaj jakby coś innego było, czyli grzyby księżycowe w tym miejscu, a my się widzimy tutaj. A w sumie to już widzimy się przy samych grzybach gdzieś. Wow, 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 wow. Dobra, żyjemy? Prawie. Wstawaj, kolego, wcale nie było tak wysoko.
Tushi.
Dobra. Jesteśmy na miejscu, idziemy zobaczyć, o co tu chodzi. To chwila ochrony dla niego, nie będziemy go męczyć. Skorzystamy z własnych nóg. O właśnie. O. Grzyb księżycowy. Ciekawe, czy rosną tylko nocą.
Mansi charda waida dausam. Tushi.
Czemu mnie to nie dziwi? Dobra, czyli musimy wrócić do jakiegoś ogniska. No i wybrać się tam nocą. Chociaż tutaj mamy ognisko, więc widzimy się przy nim. No to mamy noc. Co ciekawe, prawdopodobnie będziemy wybierać się do jaskini, którą widzieliśmy wcześniej już, gdzie chcieliśmy wejść, ale niestety była ona zablokowana przez takie dość solidne konary drzew. Próbowaliśmy je spalić, jakoś przestawić, no nie szło. Nie szło, no i to by teraz wiele tłumaczyło, dlaczego nie szło, bo no, To miejsce było przygotowane na tajne zadanie. Zresztą zaraz się dowiem. O właśnie, no i ktoś teraz odgrodził, można wejść, dlatego też wcześniej tutaj nie mogliśmy się zjawić. Prawdopodobnie. Bo może po prostu to z czasem się odblokowało samo. To chyba jakieś fajne łupy są w środku. Zobaczymy. Grzyby świecą w ciemności, czyli co, mamy ugasić? To zaraz zobaczymy, czy mamy ugasić, czy nie mamy ugasić. Najpierw zobaczymy. A tu są jakieś grzyby. O, samo się ugasi chyba. O właśnie. Dziękuję bardzo. Jesteśmy tu sami. A może to jest jakiś... Kolego. Uciekaj. I teraz tak, jak to z tymi grzybami jest? Możemy je dojrzeć? No, możemy, ale jak się świeci, to nam nic nie daje niestety. No ale zobaczymy. Najwyżej ugasimy albo spróbujemy pozbierać tu ich więcej. No z tymi wilkami nic chyba nie zrobimy. Musimy je stąd usunąć. Jeszcze zobaczę, bo a nuż trafi nam się ten wilk. No właśnie, idź. Bo jednak nie chcielibyśmy tutaj walczyć. Chcemy uniknąć rozlewu krwi, więc jak to nam się uda, to tak też zrobimy. Kolejna porcja grzybów. No, zbieraj. I szukamy dalej. No rzeczywiście. Pierwszy raz coś takiego. O! Cześć kolego. A ty umiesz pływać? To niedobrze. To bardzo niedobrze wręcz. A może lubisz przysmaki? O właśnie. Jest przysmaka. A my gdzieś tutaj... Nawet nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy. Zmienia się tak nasze położenie. Trochę tak jakbyśmy już byli po tych grzybach. Okej, i tam się świeci coś dalej. Po cichu zejdziemy. Mam nadzieję, że nie do paszczy naszego tutaj przerośniętego kolegi. Kolejny grzyb dla nas. Okej, coś idzie tu. Bez strachu. Boisz się ognia? Mam nadzieję, że tak. Kolego, bój się ognia. Skakuj do wody, to się ugasisz. A tam chyba mamy przejście dalej. Masz jeszcze jedzenie. Jedzenie? Chyba nie jest pora karmienia. Kolego, idź. No i idź. No to dogadajmy się. No niestety musimy wyjść z wody, bo inaczej to długo tu nie przeżyjemy. Musimy też zawalczyć z tym niedźwiedziem. Chciałem inaczej rozwiązać ten problem, ale nie mamy za bardzo możliwości. Tak było widać, no polował na nas. Okej, jakoś musieliśmy sobie tu poradzić. Okej, to możemy teraz spokojnie szukać kolejnych grzybów. Coś jest tam w oddali. O, tu jest ich całkiem sporo, więc bez problemu weźmiemy nawet nadmiar. Coś dla nas zostanie. Okej. To tam nie będziemy się męczyć, jak tutaj mamy blisko.
I pytanie, komu mamy je zanieść? Bo grzyby już mamy. Okej. Zanieść grzyby, wyjść z jaskini, tak? Wygodnie. A gdzie są te łupy, które tu są gdzieś narysowane? Że gdzieś powinno być. No niestety nie ma. Okej, teraz żeby się nie zgubić, wyjść jakoś stąd i będzie dobrze. O właśnie, tutaj ten nadmiar grzybów mieliśmy znaleźć. Można je zabrać? O tyle. Nie możemy zabrać więcej. Coś podobnego mieliśmy w Dying Light, że czasem były misje, które nam sugerowały zabranie jakichś tam świecących kwiatów na przykład. No i jak zebraliśmy tyle, ile trzeba było, to już później więcej nie szło tego podnieść. Okej, chyba mamy tutaj jakichś gości. Albo mieliśmy. Dobra, tu nie złamiemy nogi? Oby nie. Tak, bo tak po ciemku się dość ciężko chodzi, ale zaraz powinniśmy wyjść, tak to nie było misji nocnych, no to teraz to już w ogóle nocy nam chyba nie brakuje. Dobra, jakieś małe rozeznanie w terenie, spróbujemy tędy wyjść. Aha. A nie, to radość na szczęście, bo myślę, że może ktoś rodzi właśnie gdzieś tu w tej okolicy. No, koleżanko, trzeba było wejść.
Guarshta takar. Nusa putilai baram.
Mam nadzieję, że nie da tych grzybów dziecku do jedzenia, no ale zobaczymy. Dobra, czyli spróbujemy znaleźć jeszcze wilka prążkowanego. Gdzie on może być? Okej, mamy tu jakiś zapach w okolicy. Dobra, ty kolego właśnie, zajmij się tym czymś, a my lecimy za zapachem. Przyznam szczerze, że jeżeli to ten wilk, to wyszło z nim trochę tak... Mamy mięso? Mamy mięso, ale wytworzymy tak. Jak z tą Warszawą właśnie. Okej, coś tu podbiegło do tego, ale nie to, co poszukujemy, ponieważ zakładam, że odcinek ma pewnie w tej chwili gdzieś z 20 minut. No a biegam już tak naprawdę tutaj dobre 2 godziny. Okej. Tam jest chyba wilk, którego poszukujemy. To ten? Oby tak. I oby coś, co nas gryzie, uciekło. O, wilko, jeżeli ty, to ty. <laughs> Tak. Wilk prążkowany. No pięknie. Mamy pełną kolekcję. Żadnego achievementa z tej racji, <laughs> tak? To no bardzo dziękuję, ale jeżeli ktoś by poszukiwał tego wilka, no to w tej okolicy go znaleźliśmy. Przeszukałem dosłownie całą mapę, tak jak mówiłem, z dobre 2 godziny tu spędziliśmy. Teraz możemy przyjrzeć się jeszcze, co każde zwierzę daje, bo tak naprawdę nie doceniałem cyjonów, a one same oskurowują truchła i zbierają zasoby po zabiciu ofiary. Pozwalają też odkryć pobliskie zasoby, czyli dość wygodna opcja. Wilk warczy, aby ostrzec przed pobliskimi wrogami, drapieżnikami, to powiedzmy średnio, bo kogo my się boimy. Ale odkrywa też mapę 350 stóp terenu wokół ciebie. To jest całkiem fajne, dopóki nie rozwiniemy sobie umiejętności odkrywania 400 stóp. Więc w sumie no taki wilk powiedzmy na początek fajny, później już może mniej. Atakuje niczego nie spodziewające się cele i nie alarmuje przy tym pobliskich wrogów, bo ma bardzo rozwinięte skradanie. To dotyczy jaguara, bardzo fajne zwierzę. Szkoda, że siła tak niska, a może i dobrze.
Później rzadki czarny jaguar trochę podkręcony, dodatkowo odporny na ogień. Lampart oznacza zwierzęta znajdujące się w niewielkiej odległości. Możemy sobie też tę umiejętność odblokować u któregoś z naszych tam specjalnych towarzyszy, ale no to trochę kosztuje. No i sami musimy oznaczać później te zwierzęta, czy też sobą, czy poprzez celowanie, a tutaj, jak rozumiem, Lampart sam to wszystko zrobi. W sumie na mapie znalazłem tylko jedno miejsce, gdzie on występuje, właśnie tam gdzieś na północy, gdzie biegaliśmy wcześniej. Tygrys szablozębny, a to lew jaskiniowy, oznacza wrogów znajdujących się w niewielkiej odległości, oznacza wrogów, rozumiem, że ludzi. Rzadki czarny lew, odporny na ogień, jak to te wszystkie czarne zwierzęta. Niedźwiedź w walce przyciąga ataki wroga. Czasem się sprawdza, czasem nie, ale ogólnie dobra opcja. To w sumie ten jaskiniowy, bo na zwykłym możemy dodatkowo jeszcze jeździć. Odkrywa i przekazuje ci pobliskie zasoby, gdy stoisz bezczynnie. O, wygodna opcja też. Tygrys szablozębny, to w miarę znamy te zwierzę. Najszybszy drapieżnik i można jeździć. Borsuk, no właśnie też się zastanawialiście często, co tu taki borsuk może zrobić. Jak widać, ma większą siłę niż jaguar, a co więcej, nieustraszone zwierzę, które po śmierci może wrócić do życia i budzić przerażenie fauny Oros. No właśnie, co ciekawe, odporny na działanie trucizn, co ciekawe, wysyłając borsuka w naszej okolicy, uciekają od nas wszystkie zwierzęta, więc no dość wygodna opcja, szczególnie jakby nas atakowały mamuty czy nosorożce. Też się boją one borsuków. Okej, tutaj standardowo przyciąga taki wroga, najszybszy i ostrze z plus 200, 350 stóp. No i to by było wszystko, jeżeli chodzi o naszą kolekcję zwierząt. Mamy już dosłownie wszystkie. Mam też już właśnie drugą godzinę nagrań. Taka tutaj dzisiejsza kolejna Warszawa. Tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Gra z wami Corle. Trzymajcie się, hej, a my biegniemy już tu w stronę słońca. Raz jeszcze trzymajcie się, <laughs> hej.